Mamy hejtera. Ale, ja jeszcze, nie, ale ja jeszcze nie powiedziałem o mojej wersji Zjawiasz hejter masz od nas. Mój, Sytuacja wyglądała ogólnie tak, że obiecał mi walkę i się zesrał, szedłem korytarzem i akurat Olejnik nagrywał, okej, okay, dobra, może było troszeczkę to ustawione, że miał to nagrywać. Ale krzywo się patrzył wcześniej na mnie. Ja ci obiecałem walkę, powiedziałem, że. Obiecałeś po... mi walkę. Ej, tako było. I się Ej, chłopie ze ale, ale dlaczego ty chcesz walczyć? Kurwa na fejmie, a tak nie chcesz się bić na korytarzu. Obiecałeś mi walkę 5 galczyków? Kurwa, no właśnie, dlatego obiecałem ci walkę na no fejmie, ja a nie na, się na, korytarzu. Bić na korytarzu. A, ty... a ja na, nie, na fejmie chciałeś się bić. Ja mogę Pomy... się bić nawet z teraz. Dobra, no to. to słuchaj, to No morda, no, tak. no ale co, no, zdrałeś się czy. Po, jak? Teraz czy na ulicy, czy na fejmie? No teraz możemy. W tej sekundzie? W tej sekundzie. Jak na stoi. Hejter. nie znam, że wyprowadzić. O kurwa Nikola spokojnie, Jeden spokojnie Nikola, Nikola spokojnie. 1-0 bocian No to słuchajcie, chyba mamy na jednej z kolejnych gal gotowy pojedynek Ja no się zachowałem.